To jest właśnie to gówno na ziemi, to jest właśnie to gówno w powietrzu. Wy dobrze wiecie, o czym ja mówię. Wy dobrze wiecie, o czym ja mówię. My wszyscy żyjemy w ludzkim ścieku. Nie ma sposobu wyjść na ulicę i nie wdepnąć w jakieś gówno. Gdziekolwiek byś nie stanął, jakieś kocie szczyny, żygi, smarki, wszystko nurzy się w szczynach. A skąd one wypływają? One wypływają z gór. A co jest w górach? W górach jest pełno turystów, wspinaczkowiczów, nartozjazdowców. A co oni tam robią? Oni srają pod każdym krzakiem, szczą za każdym drzewem. Bo co one ich obchodzą, te biedne drzewa? One i tak umrą od kwaśnych deszczy. Ale to jeszcze nie wszystko. To wcale jeszcze nie wszystko.